A oto nasi bohaterowie. Stoją nie wiadomo gdzie, ale ważne jest, że są. Żyją z zastraszania gęsi i golenia zmutowanych tarantol. Teraz ich wam po kolei przedstawimy. Jędrzej to ex-samuraj, to znaczy, że lata po mieście z kawałkiem blachy i nawala nimi wszystkie korczaki, które spotka. Mirmił to fan wszelkich broni siecznych, a najlepiej włada dwuręcznym toporem, którym często tnie cebole i ziemniaki na obiad. Wieśka chyba wam nie należy nawet przedstawiać. Gra w gry komputerowe i wpierdala porzeczki oraz czereśnie. Oto Andrzej, inaczej Jandre Flopendri. Wpieprza codziennie około piętnaście beczek jogurtu floprytyńci. Kradnie często Stefanowi jego zapasy. Stefan jest pirotechnikiem. Chroni albo próbuje chronić swoje zbiory przed Andrewem, który jak się do nich dobierze, to wszystko wcina.